Maciej Piętak, kłaniam się nisko, czas na porównanie dwóch drużyn, hiszpańskiego Realu Madryt oraz niemieckiej Borussii Dortmund. Zapraszam, ale na wstępie klasycznie zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii. Wielkie dzięki za 300 subskrypcji oraz zachęcam do łapkowania tego filmiku, jeśli takie porównania Wam się podobają. A teraz przejdźmy już do zapowiedzi meczu 1/4 finału klubowych Mistrzostw Świata. Jeśli chodzi o wartość rynkową, tutaj o 855 milionów euro lepszy jest Real. Wszystkie dane oczywiście brane są z portalu Transfermarkt. Wartość wyjściowego składu tu też lepiej o 737 milionów wypadają królewscy. Największa wartość piłkarza. W Realu są to 26-letni francuski napastnik Kylian Mbappé oraz 22-letni angielski środkowy pomocnik ofensywny Jude Bellingham, wyceniani na 180 milionów euro. Natomiast w Borussii jest to 20-letni angielski lewy napastnik Jamie Gittens, wyceniany na 50 milionów. W poprzednim sezonie hiszpańskiej La Liga Real był drugi z dorobkiem 84 punktów. Królewscy zdobyli 78 bramek, a stracili 38. Natomiast w poprzednim sezonie niemieckiej Bundesligi Borussia była czwarta z 57 oczkami. Klub z Dortmundu strzelił 71 goli, a stracił 51. Najlepsi strzelcy drużyn. W Realu jest to Kylian Mbappé, 31 goli w 34 meczach ligowych, a w Borussii jest to 29-letni gwinejski napastnik Serhou Guirassy, 21 bramek w 30 meczach. Najlepsi asystenci. W Realu jest to 24-letni brazylijski lewy skrzydłowy Vinicius Junior, 10 asyst w 30 meczach, a w Borussii są to 29-letni niemiecki środkowy pomocnik ofensywny Julian Brandt i 34-letni niemiecki środkowy pomocnik Pascal Gross, po 10 asyst w 30 meczach. W swoim ostatnim meczu Real wygrał 1-0 z włoskim Juventusem w ramach 1/8 finału klubowych Mistrzostw Świata. Gola dla królewskich zdobył Gonzalo Garcia. Natomiast w swoim poprzednim spotkaniu Borussia wygrała 2-1 z meksykańskim Monterrey, też w ramach 1/8 finału klubowych Mistrzostw Świata. Obie bramki dla BVB strzelił Serhou Guirassy. To będzie ich 17. bezpośredni mecz w historii. Dotychczas 8 razy wygrał Real, 3 razy Borussia, a 5 razy był wynik remisowy. Ich ostatnie spotkanie to 22 dzień października 2024 roku i trzecia kolejka fazy ligowej Champions League. W Madrycie Real wygrał 5-2. 3 gole dla królewskich strzelił Vinicius Junior, a po golu dołożyli Lucas Vazquez oraz Antonio Rüdiger. Natomiast dla Borussii bramki zdobyli Donyell Malen oraz Jamie Gittens. Jakim wynikiem zakończy się to najbliższe spotkanie? Dajcie znać w komentarzach, a ja już dziękuję za uwagę. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i na koniec raz jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii i zachęcam do łapkowania tego filmiku, jeśli ten Wam się spodobał. Do usłyszenia!